Halo, halo, dzień dobry moi drodzy. Dawno nie było filmu takiego, w którym po prostu omawiam jakiś czołg i nim gram. A jako że na moje konto ostatnio wpadły dwa takie pojazdy, których właściwie to trzy nawet, ale już jeden jest na kanale. Ale dwa takie pojazdy, o których jeszcze nie mówiłem i którymi jeszcze w zasadzie no za bardzo nie grałem, to jest na przykład Bisonte. I właśnie tym Bisonte jeszcze za bardzo nie grałem. Jest to włoski czołg ciężki, który posiada doładowanie, mechanizm doładowania, czyli na bieżąco nam się pestki doładowują. Jak pewnie wiecie, jeśli oglądacie wszelkiego rodzaju streamy i tak dalej, ja ogólnie nie jestem entuzjastą czołgów z doładowaniem i raczej nie umiem grać takimi czołgami. <laughs> I dlatego moja opinia może być niezbyt um, obiektywna, ale na przykład takim Progetto uwielbiam grać. Tym Bisonte, no może jeszcze nie będę spoilerował, ale wyposażenie, jakie wożę na tym czołgu, prezentuje się następująco, więc jeśli chcielibyście go ustawić tak jak ja, to proszę bardzo, macie szansę. Materiały, zapasy to już wedle własnego uznania. Ja wożę na każdym praktycznie czołgu zestaw standardowy, czytaj e, dwa razy jedzonko oraz duże paliwko z materiałów eksploatacyjnych, nawet jeśli czołg, no jeśli czołg ma mechanizm doładowujący, to oczywistą sprawą jest to, że nie ma spręża-, fu, sprężarki, <laughs> tak, ma sprężarkę, nie ma adrenaliny, dlatego mamy tutaj sprężarkę i dwie naprawki. Dobra, więc teraz przejdziemy sobie szybko do opisu samego pojazdu. Od tej aktualizacji mamy tutaj ten opis, że to jest zapasowy pocisk, wiadomo, i, i ten pocisk wystrzelimy tylko tak naprawdę w konieczności i, i tak naprawdę ten czołg należy traktować jako czołg z jednym pociskiem, nie jako magazynek. Chociaż jego <laughs> specyfika bardziej, no bardziej szczerze, czasami się chce wystrzelić ten drugi pocisk. Nie, no nie mogę czasami się oprzeć chęci wystrzelenia tego drugiego pocisku i to jest właśnie ból, bo wtedy ten pocisk ładuje się dwa i pół sekundy plus szesnaście trzydzieści, to jest osiemnaście, prawie, <laughs> prawie dziewiętnaście sekund, żeby strzelić za trzysta dziesięć, jeśli trafimy. Boli, naprawdę boli. Jeśli chodzi o tą strzałę, o te strzały tym drugim pociskiem, to tutaj ładujemy dwie i pół sekundy plus pięć siedemdziesiąt, to jest po strzale siedem, osiem dwadzieścia ładujemy. osiem dwadzieścia z, ze średnimi uszkodzeniami trzysta dziesięć. Niezbyt dużo. Szczerze mówiąc, niezbyt dużo. Są takie T D ki, które ładują dużo krócej. Są nawet T D ki, które strzelają, nie wiem, za trzysta osiemdziesiąt albo czołgi ciężkie i ładują szybciej. Więc <laughs> tak ciężko. Czas celowania również nie zachwyca. cztery jeden sekundy, rozrzut zero trzysta czterdzieści cztery z tym wyposażeniem.
Nie jest to dobre działo, ale z takich plusów mamy dobre opuszczenie działa, dobrą elewację działa, czyli podnoszenie osiemnaście stopni osiem, to jest naprawdę fajna rzecz. No i całkiem niezłą mobilność, tylko tutaj troszkę ograniczenie takie, takie, że deweloperzy troszkę tak sztucznie obniżyli prędkość maksymalną tego czołgu, bo on chciałby jechać szybciej, trzydzieści pięć na godzinę to jest troszkę za mało, jeśli chodzi o taką maszynę. Średnio jedziemy dwadzieścia dziewięć, czyli czołg naprawdę chce jechać. No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o samą specyfikę tego pojazdu. Tak jest. <laughs> Dawno już nie nagrywałem tego typu filmu, więc już się gubię, co mam, co mam gdzie powiedzieć. Tak, jeszcze przed tymi bitwami zapraszam was do dołączenia Discorda, link macie w opisie, tam tworzymy fajną społeczność, macie też szybciej powiadomienia, na przykład o strumykach albo coś takiego, albo możecie do mnie wbić na kanał głosowy i sobie pogadać, może niekoniecznie na streamach, ale tak. Dobra, przejdźmy do bitwy. Mamy bitwę na Fauście, na topce. Co prawda, szczerze, ja powinienem się cieszyć, że to jest topka. Przyciszę wam tylko troszkę grę, bo mam ją bardzo głośno. Jeszcze muszę ją troszkę przyciszyć, żebyście później nie krzyczeli na mnie, że jest bardzo głośno. Wystarczy, że ja mam tą grę bardzo głośno w słuchawkach. Eee, drużyna nie chce tu chyba zbytnio jechać. Co oni takiego mają? Mają A M X pięćdziesiąt sto, mają J-Panterkę. Mają też Su sto trzydzieści P M. No nie jest to zbyt prosty skład do gry, szczerze mówiąc. Jeszcze jak ja patrzę, grają moje hateki. <laughs> Troszkę żałuję, że nie pojechałem na te medy. Ten czołg ogólnie wydaje mi się, że lepiej sobie radzi, jeśli gra na medy. Nie mamy wtedy aż takich trudności. Okej. <laughs> I widzicie, ten drugi pocisk ładuje się w dosłownie chwilkę i mamy olbrzymią chęć wystrzelenia go po prostu, a i tak musimy czekać na ten pocisk z Golda strzeliłem z przypadek, co widzicie teraz. <laughs> Już mógłbym strzelać, ale nie, muszę jeszcze chwilkę poczekać, bo jak strzelę, to będę musiał tutaj stać osiemnaście sekund, żeby strzelić za kolejne trzysta. Dlatego, jakby to nie jest czołg dla niecierpliwych ludzi. Okej. Okay. Ja się za chwilkę, wydaje mi się, że będę musiał stąd troszkę ewakuować, bo tu raczej są wszyscy z drużyny przeciwnej. Okej. Tak jest, tu są wszyscy. Więc wiecie co, ja chyba jeszcze z jeden strzał oddam i będę próbował zrobić stąd nawrotkę. Bo to raczej bez sensu, bo ten, tam pierwsza rzecz, że Czekajcie, on ma rozwalonego... Nie, nie wiem, czy to jest ładowniczy, czy to jest... Jaki to jest załogant? Akurat obrócił w tą stronę. Czy może nasze medy dojadą? Wiecie, nasze medy dojadą, okej. Okej, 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 okej. Nie no! Halo, działo! Musisz działać! A to weszło. No chyba sobie jaja robicie w tym, w tym momencie ze mnie. Ale widzicie, że pancerz daje radę. Podjedziemy teraz do przodu. Chociaż nie, wiecie co? Jedziemy na A M X-a. Pewnie, że jedziemy na A M X-a. Ja jestem w ogóle ciekawy, którędy on przyjechał. Tak szczerze. Aha, on w ogóle nie chce ze mną walczyć zbytnio. Okej, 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 dobra. To słuchaj. Postaramy się postawić tutaj jakiś side scrap. Strzelimy haekiem. Nie ma go nadal, nie mamy go nadal na strzała. Oj, nie jest to ogarnięty gracz. Wydaje mi się, że w ogóle jest stokowy. Okej. Tak, cofnęliśmy się troszkę. Chciałem się tutaj schować, bo byłem świadomy tego, że te czołgi przeciwnika będą chciały tutaj spuszować naszą drużynę z tej strony. Dlatego właśnie chciałem się wycofać. No i teraz możemy ładnie tego S U pocisnąć. Tylko teraz się zastanawiam, czy nie użyć tego pocisku doładowującego, ale może zaryzykuję. Warto było jednak chyba zaryzykować. I teraz tak. Pierwsze primo, dobić Tigera. Strzeliłem tym do... załadowującym, strzeliłem. Źle. Bardzo źle. Słuchajcie, bardzo, ale to bardzo źle. I widzicie, jak to teraz wygląda. Muszę jakkolwiek stąd uciec. Zresztą zaraz na punkty pewnie wygramy. Leo nas przebije jak chce. Okej. Okay. <laughs> Zaraz będziemy go gnębili. Tam jedzie czołg, nie możemy go za bardzo dobić. <laughs> Nie. Okej. No widzicie, on chciał mnie gnębić, to teraz ja gnębię go. Czy strzelimy więcej pocisków? No raczej nie. Okej. <laughs> Tak się gra z tym doładowaniem. Ja nie rozumiem, jak... To jest ciężkie, trzeba się tak kontrolować, trzeba tak myśleć dużo. Niepotrzebnie, niepotrzebnie się człowiek męczy grając tym czołgiem. trzy tysiące sześćset udało mi się nastrzelać. Okej, to była bardzo spokojna bitwa, w której stałem i strzelałem i miałem powiedzmy czas, żeby myśleć o tym, żeby nie wystrzelić przez przypadek tego rezerwowego pocisku, a i tak to zrobiłem, i tak to zrobiłem. Więc to jest problem według mnie. A jeśli chodzi o statystyki na tym czołgu, zaraz wam to pokażę. Yy, gdzie on tu jest? Tutaj. Trzy bitwy, dwa osiemset. Troszkę podciągnąłem, akurat trzy wygrane się zdarzyły.
Ale te wcześniejsze bitwy nie były zbyt dobre. <laughs> Dlatego podsumowując, nie umiem grać tym czołgiem. Nie umiem grać czołgami z tego typu działami. Tak samo na przykład Minotauro i tak samo Progetto dziesiątego tieru. No nie są czołgami dla mnie i nie są pojazdami z taką mechaniką. No nie preferuję tego po prostu. Ja jestem zbyt niecierpliwy po prostu w gorącej wodzie kąpany. Więc tak, napiszcie mi w komentarzu, co myślicie o tym czołgu, czy e, pancerz rekompensuje tą, to, to czekanie na ten drugi pocisk i napiszcie swoją opinię. Ja się z nią oczywiście zapoznam. Nie musicie się oczywiście zgadzać ze mną, jakby to jest o to chodzi, o to chodzi w dyskusji, że każdy może mieć inne zdanie, więc chętnie poczytam właśnie te wasze opinie. Zostawcie też łapkę w górę, subskrypcję, dołączcie też do Discorda, żeby wspierać naszą społeczność, zachęcam też do zostawienia subskrypcji i to w zasadzie tyle. <laughs> Życzę wam miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Na razie, cześć.